Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Corocznie dyrektorzy szkół ponadgimnazjalnych na początku roku kalendarzowego przygotowują ofertę edukacyjną zarówno dla młodzieży kształcącej się w naszych szkołach, jak i dla osób dorosłych. Propozycja utworzenia technikum uzupełniającego forma zaoczna jest związana z chęcią zapewnienia osobom, które dotychczas ukończyły szkołę zasadniczą w zawodzie fryzjer, możliwości kontynuowania nauki. Odczytam projekt uchwały. Uchwała Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia dzisiejszego w sprawie założenia technikum uzupełniającego nr 5 dla dorosłych, forma zaoczna i włączenia go w skład Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 z siedzibą w Tomaszowie Mazowieckim przy ulicy Strefowej 3. Na podstawie, tu następuje podstawa prawna, uchwala się co następuje. Paragraf 1 ustęp 1. Z dniem 1 września 2010 roku zakłada się technikum uzupełniające nr 5 dla dorosłych, forma zaoczna i włącza w skład Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 w Tomaszowie Mazowieckim z siedzibą przy ulicy Strefowej 3. Ustęp 2. Nadaje się technikum uzupełniającemu nr 5 dla dorosłych, forma zaoczna, akt założycielski w brzmieniu określonym w załączniku do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Organizację pracy szkoły określi statut przyjęty w drodze odrębnej uchwały. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Poproszę Komisję Edukacji o opinię.
Komisja Edukacji, Kultury i Sportu pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję. Przechodzimy do pytań i dyskusji. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? W takim układzie przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały o treści przedstawionej przez Panią Naczelnik? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw podjęciu tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto wstrzymał się od głosowania? Proszę o podniesienie ręki. Stwierdzam, że 18 radnych było za, przy braku głosów przeciwnych i głosów wstrzymujących. Proszę Pani Naczelnik, kolejny projekt uchwały.
Kolejny projekt uchwały dotyczący założenia liceum plastycznego jest związany również z chęcią rozszerzenia oferty edukacyjnej dotychczas obowiązującej. Zarząd wyraził opinię, iż Warte byłoby, aby na terenie naszego powiatu miała możliwość kształcenia grupa osób uzdolnionych plastycznie. Szkół tego typu jest w całej Polsce jedynie 57. Są to szkoły podległe bezpośrednio ministrowi dziedzictwa i kultury narodowej. Pomimo że nazwa mówi, że jest to liceum, jest to szkoła kształcąca w cyklu czteroletnim, a warunkiem jej ukończenia jest stworzenie pracy, czyli można porównać to z dzisiejszym technikum. Nadmienię, iż pozytywną opinię w sprawie założenia tego typu szkoły w naszym powiecie wyraził już minister kultury i dziedzictwa narodowego. Przedłożę projekt uchwały. Uchwała Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia dzisiejszego w sprawie założenia Liceum Plastycznego i włączenia go w skład Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 z siedzibą w Tomaszowie Mazowieckim przy ulicy Strefowej 3. Na podstawie, następuje podstawa prawna, uchwala się co następuje. Paragraf 1 ustęp 1. Z dniem 1 września 2010 roku zakłada się Liceum Plastyczne i włącza w skład Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 w Tomaszowie Mazowieckim z siedzibą przy ulicy Strefowej 3. Ustęp 2. Nadaje się Liceum Plastycznemu akt założycielski w brzmieniu określonym w załączniku do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Organizację pracy szkoły określi statut przyjęty w drodze odrębnej uchwały. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Poproszę o opinię Komisji Edukacji.
Komisja Edukacji, Kultury i Sportu pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Czy Państwo radni macie pytania dotyczące przedstawionego projektu? Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały o treści przedstawionej przed chwilą? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za? Stwierdzam, że jednomyślnie Rada uchwałę podjęła. Pani Naczelnik, dziękuję.